Szanowni Państwo, bardzo miło mi powitać Państwa w gmachu naszej nowej Biblioteki Uniwersyteckiej, która pełni teraz dość niecodzienną funkcję miejsca, w którym szczepimy pracowników Uniwersytetu Wrocławskiego, studentów Uniwersytetu Wrocławskiego, ale także pracowników i studentów tych wszystkich uczelni, które chcą być zaszczepione dzięki współpracy z Uniwersytetem Medycznym.
Chcielibyśmy, proszę Państwa, żeby wszyscy studenci zostali zaszczepieni drugą dawką przed wyjazdem do domu, bo tak nam się marzy i o to z panem rektorem i z innymi rektorami uczelni wrocławskich apelowaliśmy, żeby studenci zgłosili się. Mam nadzieję, że zaczniemy tą akcję już niedługo i żeby wrócili do siebie już po drugiej szczepionce, a potem wrócili do Wrocławia, który jest i był i będzie uniwersyteckim miastem e, no, z minimalnym ryzykiem zachorowania. Szczepienie jest jedyną możliwością wygrania z wirusem. Te wszystkie informacje, które się pojawiają, e, nieprawidłowe, nieprawdziwe informacje, należy, e, no, no z nimi należy walczyć. E, Apelujemy razem z panem rektorem do wszystkich e, studentów, pracowników uczelni, żeby jak najszybciej się zaszczepić.